Kopię sobie tylko krakersy pana prezydenta za dziewięć dziewięćdziesiąt i idę do Monopola pomocnego fola. Karczma pana prezydenta zamknięta. Gimli doszedł do zapasów piwa. Dobre było. McDonald pana prezydenta zamknięty. Jak zamkną Monopola, to się zabije, mało mi po jednej karczmie. Monopol pana prezydenta z krakersami pana prezydenta za dziewięć dziewięćdziesiąt otwarty, jak podasz pin. Włóż kartę, ok jest.
Nie może. Twój kij.
Podaj pin, podaj pin, zacięła mi się płyta, czekaj na odblokowanie, podaj pin, ok już. Stare sposoby babki kiepskiej. To kibice Legii, nie sprzedamy im krakersów i piwa. W końcu jesteśmy z Warszawy, nie, to są chamy. Legia do boju, Lech do góry. Lech do góry.
Theodenie, synu Tengla, zbyt długo tkwiłeś w mroku. Na twoim...
Dawaj krakersy.
Nie zabiłeś mnie i nie zabijesz jego. Rohan jest